Co to jest afiliacja?
Marketing afiliacyjny, nazywany często afiliacją, w ciągu ostatnich lat stał się głównym źródłem utrzymania tysięcy internautów z całego świata. To świetny i co najważniejsze skuteczny sposób zarabiania przez internet, w którym zyski zależą głównie od zaangażowania oraz ilości włożonej pracy.
Uściślając,
Afiliacja to rodzaj współpracy między reklamodawcą i wydawcą, w której wydawcy otrzymują wynagrodzenie w zamian za polecanie produktu lub usługi reklamodawcy, dostawcy usługi, podmiotu zlecającego. Niezbędne do tego jest źródło ruchu, własny blog lub strona internetowa, albo też na przykład popularny profil w mediach społecznościowych. By lepiej zrozumieć, jak działa marketing afiliacyjny, wyjaśnijmy, jakie strony biorą w nim udział. Są to:
reklamodawca,
oferuje on prowizję za sprzedaż produktu lub dotarcie z ofertą do użytkowników internetu.
wydawca lub partner,
Promuje on ofertę reklamodawcy w zamian za wynagrodzenie.
użytkownik,
Internauta zainteresowany produktem reklamodawcy, który wejdzie na jego stronę z linku promowanego przez wydawcę.
sieć afiliacyjna.
Firma, która zbiera oferty setek reklamodawców i pozwala je promować wydawcom.
Na pierwszy rzut oka zależności pomiędzy tymi czterema stronami mogą być skomplikowane, ale nic bardziej mylnego, tak naprawdę afiliacja jest banalnie prosta.
Marketing afiliacyjny w praktyce.
Początkujący wydawca zapisuje się do sieci afiliacyjnej, która zapewnia dostęp do setek, a czasami nawet tysięcy reklamodawców. Zakres oraz tematyka możliwych do promowania produktów i usług jest na tyle szeroka, że każdy znajdzie coś dla siebie. Po zapisaniu się do programu dostajemy specjalny, unikalny link afiliacyjny. Za każdym razem, gdy użytkownik w niego kliknie i wykona pożądaną przez reklamodawcę czynność, na przykład zakupi produkt, zapisze się do newslettera, aktywuje okres próbny i tak dalej, wydawca otrzyma jednorazowo wynagrodzenie. Sieć afiliacyjna pośredniczy między wydawcą i reklamodawcą, pobierając opłaty, wypłacając wynagrodzenia i dostarczając infrastrukturę informatyczną śledzącą kliknięcia użytkowników. O dziwo, jej usługi nie są konieczne, zdarza się, że wydawca i reklamodawca dogadują się ze sobą bezpośrednio. Mimo to większość osób korzysta z usług sieci afiliacyjnej, bo tak jest najwygodniej. Wydawcy w jednym miejscu mają dostęp do setek programów afiliacyjnych, a reklamodawcy mogą od razu dotrzeć do tysięcy wydawców zainteresowanych współpracą.
Ile można zarobić na afiliacji?
W marketingu afiliacyjnym nie ma górnego limitu zarobków, a najlepsi wydawcy otrzymują wynagrodzenie rzędu kilkudziesięciu, a nawet kilkuset tysięcy złotych na miesiąc. To ogromna suma, ale pamiętajmy, że mówimy tutaj o wąskiej elicie. Większość wydawców może pochwalić się dużo skromniejszymi zarobkami, które rzadko kiedy przekraczają tysiąc złotych miesięcznie. Skąd bierze się taka różnica? W przypadku afiliacji duże znaczenie ma dobre źródło ruchu. W końcu im więcej użytkowników kliknie w nasz link, tym więcej zarobimy. Przynajmniej w teorii, bo kluczowy jest też tak zwany współczynnik konwersji. Jest to procent użytkowników, którzy po kliknięciu w link wykonali akcję wymaganą przez reklamodawcę. Oczywiście im wyższy współczynnik konwersji, tym większe zarobki, dlatego w marketingu afiliacyjnym tak naprawdę najważniejsze jest inteligentne promowanie produktu. Nie wolno spamować, trzeba dotrzeć do zainteresowanych użytkowników i zaciekawić ich na tyle, by kliknęli w link afiliacyjny. Wielu wydawców działa w afiliacji na niewielką skalę i traktuje to nie jako sposób na życie, a jako dodatkowy zarobek przez internet. Dotyczy to szczególnie blogerów czy właścicieli specjalistycznych stron, którzy rzadko kiedy mogą pochwalić się ogromnym ruchem. W ich przypadku dochody z sieci reklamowych w rodzaju Google AdSense byłyby mikroskopijne. Afiliacja pozwala im zarobić dużo większe pieniądze, dostarczając przy tym ich czytelnikom wartościowych produktów lub usług, które faktycznie się do czegoś przydają.
Jak zacząć zarabiać na afiliacji?
Do zarabiania na afiliacji niezbędne jest źródło ruchu. Może to być cokolwiek, co trafia do dużej liczby zainteresowanych użytkowników. Najlepiej sprawdzają się strony internetowe, blogi oraz profile w mediach społecznościowych. Zarobki w marketingu afiliacyjnym są ściśle skorelowane z wielkością ruchu, ale już nawet mało popularne strony internetowe mogą promować wybrane programy i osiągać pierwsze zarobki. Kluczem do skutecznego zarabiania na afiliacji jest jednak promowanie właściwych programów. Należy dopasować je do zainteresowań użytkowników, których można pozyskać z posiadanego źródła ruchu. Odwiedzających blog wędkarski raczej nie zainteresuje nowy błyszczyk od popularnej firmy kosmetycznej, ale już część z nich może skorzystać z oferty internetowego sklepu wędkarskiego. Dobierając program, należy kierować się logiką, ale zawsze można pozwolić sobie na małe eksperymenty. Wspomnieliśmy już, że im wyższy współczynnik konwersji, tym większe zarobki z marketingu afiliacyjnego. Na ten parametr kluczowy wpływ ma nie tylko to, co się promuje, ale też to, w jaki sposób promuje się dany program. Warto zadbać o to, by treść była dla użytkownika interesująca. Przykładowo, pisząc recenzję filmu, można wstawić link afiliacyjny do serwisu streamingowego, na którym można obejrzeć produkcję.
Warto wspomnieć, co dokładnie oferuje promowany serwis, a także zachęcić użytkowników do kliknięcia w link. Nie należy jednak przesadzać, zbyt nachalna reklama znacząco zmniejszy współczynnik konwersji i może zniechęcić wielu potencjalnych użytkowników.
Czy zarabianie na afiliacji jest legalne?
Zarabianie na afiliacji jest w pełni legalne, o ile współpracujemy z reklamodawcą, programem partnerskim lub siecią afiliacyjną w legalny sposób. Oznacza to, że musi istnieć jakaś forma umowy, może to być na przykład regulamin zaakceptowany przy rejestracji w sieci afiliacyjnej, a przychody z marketingu afiliacyjnego należy rozliczać w urzędzie skarbowym właściwym dla miejsca zamieszkania. Należy wystrzegać się oszustów, wciąż licznie działających w branży marketingu afiliacyjnego. Zdarzają się ogłoszenia, w których oferują oni szybkie i genialne sposoby na zarobek. Problem w tym, że one po prostu nie istnieją, w przeciwieństwie do oszustów czyhających na nasze pieniądze. W rzeczywistości zarabianie na marketingu afiliacyjnym to ciężka praca, wymagająca czasu, błyskotliwych pomysłów oraz dużej ilości samozaparcia. Warto zauważyć, że nie wszystkie programy afiliacyjne można promować zgodnie z polskim prawem. Czasami nakłada ono ograniczenia na to, w jaki sposób można mówić o reklamowanych produktach. Dotyczy to na przykład branży hazardowej, nie wolno promować zagranicznych firm bez polskiej licencji, należy też informować użytkowników o ryzyku finansowym związanym z hazardem. Podobne ograniczenia dotyczą też innych branż i usług, dlatego przed rozpoczęciem promowania programu afiliacyjnego należy się upewnić, że faktycznie można to robić w legalny sposób.
Jak rozliczyć przychody z afiliacji?
Istnieją różne sposoby na rozliczanie przychodów z afiliacji. Jeśli dochody są duże, a marketing afiliacyjny stał się pracą na pełen etat, najłatwiej jest założyć działalność gospodarczą i rozliczać się na zasadzie B dwa B. Natomiast nie jest to konieczne, z afiliacji można też rozliczać się na zasadach ogólnych, płacąc osiemnaście procent od zarobków powyżej kwoty wolnej od podatku. Alternatywnie można wybrać rozliczanie się na zasadzie ryczałtu. W tym modelu podatek odprowadzamy co miesiąc, płacąc osiem i pół procent od dochodu. Jeśli w danym roku podatkowym przekroczymy kwotę stu tysięcy złotych, stawka opodatkowania rośnie do dwunastu i pół procent dla nadmiarowego dochodu.
Dzięki afiliacji możesz pracować jak chcesz, ile chcesz i kiedy chcesz, bez konieczności wychodzenia z domu. To najważniejsza z wielu zalet, jakimi charakteryzuje się marketing afiliacyjny.
Wybierz partnera afiliacyjnego dla siebie. Propozycje partnerów afiliacyjnych znajdziesz w opisie pod tym klipem.